Witajcie, moi kochani fani żużla. I nie tylko fani żużla, ale wszyscy, którzy to oglądają. Witam Was serdecznie w kolejny wtorek. Czasy są trudne, koronawirus szaleje, a w telewizji możemy oglądać tylko powtórki z meczów. W sobotę oglądałem GKM Grudziądz Stal Gorzów. Fantastyczny bieg 11 z udziałem Tomasza Golloba i akcji na Krzysztofie Kasprzaku i Mateju Zagarze. Dzisiaj powiem też o sławach żużla. Dzisiaj będzie nietypowo, będzie sława zagraniczna, a mianowicie Ivan Mauger, który 16 kwietnia tego roku będziemy obchodzić drugą rocznicę jego śmierci. Ivan Mauger to sześciokrotny indywidualny mistrz świata, a w finałach łącznie wystąpił 14 razy. Ciekawostką jest też to, że złoto w drużynie jako Nowozelandczyk zdobył tylko raz, natomiast kilka razy jako Brytyjczyk. Co jest też mało znane, brylował też na długim torze i zdobył kilka medali na długim torze. Ponadto 4 razy został indywidualnym mistrzem Wielkiej Brytanii, a 2 razy indywidualnym mistrzem Nowej Zelandii. W wieku 46 lat zakończył trwającą blisko 30 lat karierę. Turnieje pożegnalne odbyły się m.in. w Gnieźnie i Lesznie. A dlaczego w Gnieźnie? Otóż w 1985 roku Ivan Mauger został honorowym mieszkańcem Gniezna. Dlatego tam odbył się też jego turniej pożegnalny. Na sportowej emeryturze Ivan Mauger nie próżnował. Otworzył Ivan Mauger Academy of Excellence, a jego podopiecznymi byli m.in. Hans Nielsen, Ole Olsen, Jason Crump, Billy Hamill, Mark Loram, Leigh Adams czy Peter Collins. Jak widać, można dużo osiągnąć w żużlu, a także poza nim, kiedy zakończy się sportową karierę. Jak zrobił to Ivan Mauger. To wszystko na dzisiaj. Jest mi smutno, że nie możemy chodzić na stadiony i oglądać naszej dyscypliny na żywo, czy też na żywo meczów w telewizji. Ale takie czasy. Dlatego zostańcie w domu. Jeśli możecie, włączcie telewizję i oglądajcie powtórki. To też jest bardzo ważne, żeby być na bieżąco. To wszystko na tyle. Zostańcie w domu i trzymajcie się ciepło. Do następnego razu. Erwin, pozdrawiam.